Hej, hej! Witam Was w dzisiejszym odcinku. Dziś postawiliśmy na losy. Mamy z każdego rodzaju po jednym losiku. No to ruszamy. I zaczniemy sobie od najmniejszych. Pierwsza szybka kasa. I tu szukamy trzech takich samych symboli w jednej linii. Dolarek jest, siódemki nie ma, świnka jest, kości są i są wisienki, ale nam nic nie dają, więc tu mamy losik przegrany. To teraz pełna skarbonka i szukamy liczb w śwince wygrywających. 16 nie mamy, 22 nie mamy, dziewiątki też brak i szóstki nie ma, przegrany. No to teraz może słówka. Tu może sobie troszeczkę zmniejszymy. I teraz tak, pierwszy wyraz max. M, A, nie ma X. Gad. G, A, o, nie ma D. Uran. U, R, A, nie ma N. Nie, nie ma N. Następny wyraz Nina. No N nie mamy. Teraz proca. P, R, O, C, A. Dobra, mamy pierwszy wyraz. Teraz Sudan. O, nie mamy S. Nie mamy S. Teraz chmura. H, M, U, R, A. Chmura jest. Teraz pionier. P, O, nie ma I. A jeżeli nie ma I, to i też nie ma rodzynki. Też nie ma siatkarz. Więc ten losik również przegrany. No to teraz gorąca kasa. Teraz znowu sobie powiększymy. I szukamy to, co w płomieniach musi być w papryczkach.
I teraz tak. 18 nie mamy. 25 nie mamy. 20 też brak. 33 też nie mamy. Dziewiątki również nie widzę. 36 też nie ma. 30 nie ma. 24 również nie ma. 14 też brak. 16 nie ma, jest 17. 40 nie ma. 19 nie ma. 11 również nie ma. 21 nie ma, jest 22. 37 też nie ma. I ostatni rządek, ostatnie nadzieje, 26 nie ma, 13 nie ma, 32 też nie mamy, 34 również nie ma i trójki nie ma. Losik mamy przegrany. No to teraz krzyżówka ekspres. Sobie zegniemy ją. O. I szukamy. Najpierw idą literki L. No ale widzę, że nie poszalejemy z L-kami. No to może X. X-a też nie widzę. No to teraz N. Tu mamy w dnie. Tu nie ma, nie ma. W wojowniku jest. Tu jest druga w Renie. Tu w Zdunie. No, Enek nam trochę wpadło. No dobra, to teraz literka K. Tu mamy w soku. Tu mamy w odwyku. Tu mamy w wojowniku. Tu już nie ma i tu nie ma. No to teraz A. Tu mamy. No, za dużo tych A chyba tu nie ma, chociaż tu są trzy pod rząd. Tu jeszcze w Unii jest, ale to by było na tyle. Teraz Y. Tu na pewno w chwycie mamy. Tu w odwyku. No i to wszystkie Y, także teraz J. Teraz J bierzemy w obroty, ale mamy tylko jedną, więc teraz C. C jest w chwycie. I to jest chyba jedyne C na tej krzyżówce. No to teraz szukamy F. Ale F nie widzę wcale, więc teraz H. No mamy jedną H.
No ale to by była jedyna. V też nie widziałam. T. T jest tu w nucie. Już więcej nie ma. To ostatni rządek I. No i kilka razy się powtórzyło. Dobra. To teraz M. No ale M nie ma, więc D. Tu w dogu, w dobie, w odwyku nam wpada, w zdunie. No i to by było na tyle. To teraz O. O, mamy pierwszy wyraz. No, O nam troszeczkę tutaj pomaga. Dobra, teraz E. I na koniec mamy S. Tu nam się utworzył sok. Ale więcej nam się tu nic nie utworzy. Więc mamy krzyżóweczkę również przegraną. No niestety, bo powinny być co najmniej 3 wyrazy. No to na koniec Vegas za 10 zł i szukamy trzech takich samych w jednej linii. Tu mamy dwa diamenty, dwie żaróweczki, tu nie mamy nic. Tu są dwie tarcze, tu nie mamy, a nie, tu jest dwa razy bar. Tu nie mamy nic, dwie piłeczki, dwa zegarki. Tu mamy dwie pomarańczki. O, tu mamy trzy pomarańczki. Tu mamy dwie wisienki, tu nie mamy nic, bo mamy tylko dwie rakiety. Tu wszystko różne, tu różne i tej dwa bary. A pod grą dziesiątą, gdzie mieliśmy dwie pomarańczki, wygraliśmy 10 zł. I to jest nasza calutka wygrana z tego całego zestawu, z tych wszystkich losidełek. Wygraliśmy dzisiaj 10 zł. Nie jest źle, mogło być gorzej. Coś wpadło na pomnożenie jest. Ja się z Wami już żegnam. Pozdrawiam Was serdecznie i do następnego. Pa!